Cześć. Robię Wasze zamówienia i mam taką generalnie rozkminę odnośnie przebudzenia duchowego. Wiem, że dla niektórych jest to temat, który wywołuje bardzo dużo emocji, także jeśli są takie osoby, natkną się na ten film, przewijajcie dalej, bo tylko to może spowodować u Was niezbyt, wiecie, dobry nastrój. A wracając do tego przebudzenia duchowego, ostatnio z racji dużych zmian w życiu, z racji dużych zmian w relacjach między znajomymi, ludźmi, rodziną, powiem Wam szczerze, że zaczynam coraz głębiej zastanawiać się odnośnie tego, jak to rzeczywiście jest z tym przebudzeniem duchowym. Czy fakt, że boli, fakt, że jest dużo emocji, dużo tego wszystkiego, czy to jest właśnie ten moment, kiedy można by nazwać ten proces, że on tak jakby się uaktywnia, zaczyna. Bo praca z energią, z kartami, jak dobrze wiecie, to u mnie jest na porządku dziennym, z kamieniami w szczególności w tej chwili. I tak wchodząc coraz głębiej, coraz głębiej w ten świat, powiem Wam, że mam coraz większy mętlik. Coraz więcej takiego, bo z jednej strony faktycznie to, o czym myślimy, to, w którą stroną zmierzamy, to powoduje, że pewne rzeczy nam się zmieniają, materializują, niektórzy nas uznają za wariatów, niektórzy mówią super, ale człowiek dalej tak jakby stoi w takim miejscu i nie wie, gdzie ruszyć dalej, jak ruszyć dalej. I zastanawiam się, czy to tylko u mnie tak ostatnio, czy u Was tak samo się dzieje, tak samo macie różnego typu przemyślenia na temat relacji ludzi, ogólnie zachowania ludzi, tego, co się dzieje z hejtem, nie hejtem, z tym wszystkim. Bo z jednej strony przebudzenie duchowe kojarzy się z czymś pięknym, z czymś takim natchnionym, ze zmianami, owszem, ale z czymś pozytywnym. A z drugiej strony, jak się patrzy na to wszystko, co się dzieje dookoła, to po prostu robi się taki mały bełcik. No. I, i to, jak ludzie, którzy powinni rozumieć, nie rozumieją. Jak osoby, które gdzieś co do zasady y, powinny wesprzeć, niekoniecznie muszą mieć te same przekonania, ale generalnie gdzieś tam jakieś wsparcie, cokolwiek. No tego nie ma. Ja bym nawet powiedziała, że jest odwrót o sto osiemdziesiąt i marsz w przeciwnym drugim kierunku. Yy, I pokazują ci w dodatku jeszcze taki znak, wiecie, nie? Swędzącego czoła.
I no takie właśnie mam ostatnio przemyślenia. Tak właśnie robię sobie te bransoletki, robię wasze zamówienia i powiem Wam, że no mam coraz więcej takiego w sobie wycofania, yy, coraz więcej pytań i niestety coraz mniej odpowiedzi. Dajcie znać, jak u Was. Dajcie znać, czy Wy też macie coś takiego, czy, czy to tylko ja jestem w takiej czarnej dupie. <laughs> Miłego dnia Wam życzę. Buziaki.